Moi drodzy, pewnie zwróciliście uwagę, że jest program, czy był program Idol. Ale być może nie zwróciliście uwagi, że nie było programu i nie ma programu Autorytet. Zresztą program typu Idol, tak jak Big Brother, tak jak Taniec z Gwiazdami, tak jak inne tego typu programy są na licencji i nie są żadnym oryginalnym wymysłem polskiej telewizji, żadnej stacji komercyjnej. Są towarem kupionym na rynku mediów i zrobionej tylko w polskiej wersji językowej. To żebyście mieli tego świadomość, że to jest na licencji, a więc to Polacy tego nie wymyślili. Jesteście młodymi ludźmi i istnieje pewne ryzyko, że pewne pojęcia możecie traktować zamiennie. I niestety doświadczenie pokazuje, że wielu młodych nie umie odróżnić autorytet od idola. I ja spróbuję w tym naszym dzisiejszym wieczornym rozważaniu wskazać przynajmniej na zasadnicze różnice, żebyście umieli odróżnić, że ktoś przychodzi w owczej skórze, ale co do natury swej jest wilkiem, zwierzęciem drapieżnym. Może najpierw kilka przykładów autorytetów. Każda epoka ma swoje autorytety. Na przykład w starożytności autorytetem był Sokrates, filozof w Atenach, który umarł za swoich uczniów, ponieważ jego uczniowie zostali oskarżeni o ateizm, ponieważ nie czcili bóstw Olimpu. Zapytali w sądzie, a kto jest ich nauczycielem? I padła odpowiedź: Sokrates. I Sokrates czuł się na tyle odpowiedzialny za swoich uczniów, wychowanków, że gotowy był pójść do więzienia, a nawet oddać życie, skazany na śmierć wyrokiem demokracji ateńskiej. Takim autorytetem dla swojej epoki był Augustyn. Święty Augustyn, biskup Hippony, człowiek, który przeżył swoją konwersję, swoje nawrócenie i napisał wspaniałe dzieło Wyznania.
Confessiones, w której to książce opisuje proces swojego nawrócenia, dochodzenia do prawdy, odkrywania sensu życia. Takim autorytetem dla swojej epoki był na przykład Tomasz More, lord kanclerz Anglii na dworze Henryka ósmego. Człowiek, który potrafił się sprzeciwić królowi, mimo że uniwersytety Cambridge, Oxford, mimo że większość hierarchów przyznała królowi rację. Tomasz More zaryzykował, położył na szali wszystko. Swoją godność lorda kanclerza, czyli stanowisko, pieniądze, a nawet życie. I został osadzony w Tower, w wieży nad Tamizą, a potem został ścięty. I jego głowa została powieszona na Tower Bridge, na tym pięknym londyńskim moście, który pokazywany jest często jako wizytówka Londynu. Jest nawet film Głowa zdrajcy o Tomaszu More. Takim autorytetem dla swojej epoki była Matka Teresa, nazywana świętym Franciszkiem w spódnicy. Była zakonnicą i ona ucieleśniła ideał życia franciszkańskiego jako misjonarka miłości. Mógłbym jeszcze wymieniać Jana Pawła drugiego. Na przykład takim autorytetem był Jan Nowak-Jeziorański, kurier, legendarna postać, czy Jan Karski. Teraz wracamy do pewnego etosu, kiedy przywołujemy do naszej zbiorowej pamięci żołnierzy na przykład wyklętych, cichociemnych, żołnierzy A K, ludzi, którzy oddawali życie za ojczyznę. Ale chciałem wskazać wam kilka istotnych różnic, żeby wam się te dwa pojęcia nie myliły i żebyście ich nie traktowali zamiennie. Po pierwsze, autorytetów jest o wiele mniej niż idoli. Idole mnożą się jak grzyby po deszczu. Kiedy ja byłem w waszym wieku, idolami byli na przykład Rolling Stonesi, Beatlesi, Elvis Presley, Jim Morrison, The Doors. Potem to się wszystko zmieniało, przychodziły nowe zespoły, przeważnie rockowe, przychodziły nowe postacie, był Jimi Hendrix, Janis Joplin, to jest pokolenie Woodstock.
Natomiast i cała plejada gwiazd pojawiają się na krótko, odegrają pewien epizod, niekoniecznie dobry, i odchodzą. Na ich miejsce pojawiają się nowi. Twoi rodzice wpatrywali się, powiedzmy, w Marilyn Monroe, a ty się może wpatrujesz w Britney Spears albo, nie wiem, w Dodę. Nie wiem, w kogo się wpatrujesz. Kto jest jakby takim ucieleśnieniem idola dzisiaj dla waszego pokolenia? Musiałbym się długo zastanowić. Nie oglądam właściwie za bardzo telewizji, nie śledzę tego, ale myślę, że bezbłędnie byście wskazali nazwiska osób, które zaprzątają uwagę społeczną, uwagę młodego pokolenia. Są często cytowani i istnieje pewne naśladownictwo, że ludzie chcą się utożsamić z idolem, dlatego czeszą się jak idol, ubierają jak idol, tatuują jak idol, wpinają sobie kolczyki jak idol, przeklinają jak idol, żują gumę jak idol. Robią wszystko tak jak idol. Bo idol chce w istocie kalkomanii. Kalkomanii. To znaczy chce, żeby każdy z was był jakby niejako sobowtórem, chociaż nie będzie sobowtórem, ale żeby utożsamiał się z nim w tych rzeczach najbardziej zewnętrznych. Właśnie strój, makijaż, fryzura, język. To są sposoby identyfikacji z idolem. I idol degraduje osobowość człowieka, który się nim zajmuje. Autorytet tworzy osobowość. Nie tłamsi, nie amputuje komuś osobowości, nie zubaża go. Robi to idol. Że człowiek nie ma własnej osobowości, tylko żyje naśladownictwem. Chce być tak jak on. Często mówimy o tak zwanej ikonie popkultury. Michael Jackson był taką ikoną popkultury. Madonna w swoim czasie była taką ikoną popkultury. Zresztą słowo ikona wzięte jest z języka religii przecież. I nieprzypadkowo jest wzięte z języka religii. A więc jest zmienność idoli i jest stałość autorytetów. Autorytety się nie przedawniają, nie boją się czasu. Co więcej, czas działa na korzyść autorytetu, że on się nie przedawnia. Zawsze będziemy mogli powołać się na przykład na świętego Franciszka z Asyżu. Zawsze będziemy mogli się powołać na Matkę Teresę z Kalkuty. Zawsze będziemy mogli zacytować Tomasza Morusa. Zawsze będziemy mogli powiedzieć o świętości Jana Pawła drugiego.
I czas utrwala ich wielkość, utrwala ich świętość, utrwala ich wpływ, życiodajny wpływ na innych ludzi. Druga ważna różnica. Autorytet chce szczęścia człowieka, idol chce jego przyjemności. Można mieć mnóstwo przyjemności i być bardzo nieszczęśliwym człowiekiem. Przyjemność jest jakby cząstką szczęścia, wcale nie najważniejszą. Możesz być najedzony, wyspany, zdrowy i nie być szczęśliwym. Możesz mieć full przyjemności. Zresztą niektórzy hołdują takiej zasadzie, że życie trzeba wycisnąć jak cytrynę, albo jak pomarańcz, albo jakikolwiek owoc. Wycisnąć, co się da. Maksimum przyjemności, maksimum doznań. Ale jest pewna pułapka, ponieważ przyjemność uzależnia. Coś powoduje się z naszym mózgiem. Uczeni zbadali, chłopaki, słuchajcie tego, zwłaszcza chłopaki, że człowiek oglądający pornografię na przykład sprawia, że jego mózg maleje. Mózg się robi coraz mniejszy. Takie spustoszenie powoduje na przykład pornografia. I kiedy człowiek uzależni się od przyjemności, to każda następna dawka musi być większa. Inaczej nie działa. Tak jest z alkoholem, tak jest z narkotykiem, tak jest z dopalaczami, tak jest z seksem, tak jest ze wszystkim. Musisz mieć coraz mocniejsze doznania, bo jeżeli nie będziesz miał coraz mocniejszych, zaczyna ci to wszystko nudzić. Pojawia się bezsens, pustka, taki nienasycony głód. Dlatego e, idole gonią za przyjemnością. Zmieniają sobie partnerów. Jakbyście przeczytali typowy życiorys, a ja przeczytałem kilka życiorysów, kilka biografii. Czytałem na przykład Axela z Guns N' Roses. Jest taki rockman. Typowy, typowa biografia idola. Czytałem biografię Lennona z Beatlesów. Czytałem biografię Morrisona. Typowy scenariusz jest taki. Rozpad małżeństwa rodziców, wczesne porzucenie szkoły, wczesna inicjacja w kierunku zła, wczesny konflikt z prawem, uzależnienia.
To jest typowe w biografii idola. Możesz to sprawdzić. Ponieważ idol goni za przyjemnością. Dlatego niektórzy kolekcjonują kobiety, kolekcjonują chłopców, inni kolekcjonują mężczyzn, kolekcjonują imprezy i są nienasyceni. Bo jest w nas pewien problem, że, o którym mówi święty Augustyn, że niespokojne jest serce człowieka, dopóki nie spocznie w Panu. To znaczy nic nas nie nasyci. Nic. Pismo Święte mówi, nie napatrzy się oko patrzeniem, ani ucho słuchaniem. Obejrzałeś może pięćset filmów, obejrzysz jeszcze tysiąc filmów i dalej będziesz chciał oglądać. I będziesz oglądał obrazy, które nie mają związku z twoim życiem. I będziesz tylko tracił czas. Obejrzałeś pięćset meczów, obejrzysz jeszcze tysiąc meczów i co? I nie będziesz nasycony. Tak jest z naszym sercem, taka jest nasza natura, taka jest nasza kondycja wewnętrzna. Jesteśmy nienasyceni. Możesz wypić litr alkoholu, dwie litry alkoholu. Następnego dnia masz kaca. Wypijesz sobie następnego dnia klinika i wypijesz na przykład dwa i pół litry alkoholu. I możesz tak w nieskończoność jakby iść, uzależniając się coraz bardziej. Szczęście to jest nieporównanie większe pojęcie niż przyjemność. Na przykład kobieta cierpi, kiedy rodzi dziecko, ale jest szczęśliwa. Boli ją wszystko. Możecie zapytać swojej matki, czy poród, bo, poród boli. I powiedzą wam, boli wszystko. Ale matka jest na końcu szczęśliwa, kiedy położą ją takie mokre dziecko na brzuch. Jest przeszczęśliwa. I kiedy tak położono ciebie na brzuchu matki, była przeszczęśliwa. Czuła ból, strach. Niektóre rodzą w znieczuleniu, albo są cesarskie cięcie, albo rodzą w wodzie. Wszystko po to, żeby to zrobić mniej bolesne, ale mimo bólu są szczęśliwe. A więc nie mylcie pojęcia szczęścia z przyjemnością. Nie ma znaku równości. Szczęście jest pojęciem o wiele większym. Ktoś ci może dostarczać przyjemności, ale nie czyni cię szczęśliwym.
Następna różnica. Autorytet jest znakiem sprzeciwu. Idol jest znakiem przyzwolenia. Idol godzi się na wszystko. Filozofia luzu. Można wszystko. Autorytet stawia sensowne granice ludzkiej wolności. Nie wolno wszystkiego. Święty Paweł mówi, wszystko wolno, ale nie wszystko przynosi korzyść. Augustyn, idąc tym tropem, mówi, kochaj i rób co chcesz. Ale najpierw kochaj. I miłość cię ograniczy. Bo miłość nie pozwala zadawać ból. Miłość nie pozwala wykorzystywać. Jak czytamy hymn o miłości, to są tam słowa. Miłość nie zazdrości, miłość nie unosi się gniewem, miłość nie pamięta złego, miłość nie cieszy się z niesprawiedliwości, miłość współweseli się z prawdą. Wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję, nigdy nie ustaje. Więc miłość ogranicza człowieka. Wy bardzo wcześnie wyznajecie miłość, za wcześnie. Za szybko ludzie mówią słowo kocham. Bo do tego słowa trzeba dorastać. Ale nie wszyscy chcą dorastać i nie wszyscy dorastają. Bo miłość nie jest tylko uczuciem, jest pewną postawą, jest jakby pewną filozofią życia. Żyję tak, aby drugi człowiek był szczęśliwy, aby miał poczucie bezpieczeństwa, aby miał poczucie spełnienia, aby znalazł we mnie bliźniaczą duszę. Po to żyję. Dlatego autorytet stawia pewne sensowne wymagania również. Idol nie stawia żadnych wymagań. Jakby na przystanku Woodstock powiedzieć ludziom, nie cudzołóż, nie kradnij, nie zabijaj, nie mów fałszywego świadectwa przeciwko bliźniemu, czcij ojca i matkę swoją. Nie wiem, czy ludzie by tego posłuchali. Ta młodzież, która tańczy pogo w błocie. Nie wiem, czy by tego posłuchała ta młodzież. Nie jest sztuką zgromadzić ludzi w jednym miejscu i pozwolić im make love. Czyń miłość. Bo takie było hasło Woodstocku. Don't war, make love. Bo to była, były czasy wojny w Wietnamie, więc mówiono przeciw wojnie czyń miłość. I hipisi to robili.
Każdy z każdym mógł to robić. Ale to nie jest życie sensowne. Autorytet jest bezinteresowny. Nie zarabia na ludziach. <clears throat> Czego się dorobiła matka Teresa? Niczego. Kiedy jeden dziennikarz powiedział do matki Teresy, że on by za, za żadne pieniądze nie chciał robić tego i nie robiłby tego, co robi matka Teresa, matka powiedziała mu, ja też bym za pieniądze tego nie robiła. Mogę robić tylko za darmo. Czyli nie traktowała ludzi przedmiotowo, na przykład jako źródło zysku. A co robią idole? Uwodzą waszą świadomość. Po co? Żeby zrobić z was klientów. Żebyście kupowali ich płyty, ich plakaty, stroje szyte na ich modłę. Tak. Macie dostarczać im pieniędzy, zysku. Po to jesteście im potrzebni. Myślisz, że idol cię kocha? Wychodzi na scenę i mówi, kocham was. <laughs> Jak to można kochać wszystkich? To jest niepoważne mówienie o miłości. Jak można kochać wszystkich? Kocham ludzkość. Tak? To trzeba zapytać, czy on kocha swoją matkę rodzoną, swojego ojca albo ojczyma. Czy on kocha swojego brata? Czy on kocha swoje dzieci? Whitney Houston miała piękną córkę i podobno zdolną. I co się stało z jej córką? Żyła w kazirodczym związku, a potem przedawkowała i utonęła w wannie, jak stwierdził koroner w Los Angeles. I cóż z tego, że Whitney Houston sprzedała sto dwadzieścia milionów płyt? Co z tego? Jak nie potrafiła zająć się swoim jednym dzieckiem, jedną córką, która żyła w kazirodczym związku. Tacy są idole. Byłem w muzeum na zamku i oglądałem galerię Beksińskiego.
Znany artysta. Niektóre jego obrazy są warte kilkadziesiąt tysięcy euro. Cała kolekcja pewnie kosztowała z milion euro. Tak mi się wydaje. No i co z tego? On musiał przeżyć tragedię śmierci swojego syna, samobójczej. I cóż znaczą jego obrazy? Jest znany, jest sławny, ale jego syn skończył jak samobójca. Takie są fakty. I nie mówię, żeby kogokolwiek oskarżać czy potępiać. Nie, moja intencja jest inna. Żebyście nie dali się nabierać wilkom w owczych skórach, w przebraniu, w masce, incognito. Wielu śpiewa o miłości albo pisze o miłości. Ale zobaczcie, artyści z reguły mieli nieudane życie uczuciowe, nieudane małżeństwa. Bo faktycznie artysta, żeby tworzyć, musi albo grzeszyć, albo cierpieć. A czasem jedno i drugie. I wielu artystów tworzyło, yy, ale co tworzyło? Stworzyło dzieła, które można cytować, można słuchać, można oglądać, można czytać. Ale w życiu osobistym nie radzili sobie na przykład ze swoimi uczuciami. Nie potrafili wytrwać w jednym związku. Nie potrafili stworzyć szczęśliwej rodziny. Chciałbyś być dziesięć razy zakochany, nieszczęśliwie, czy chciałbyś przeżyć jedną wielką miłość? Co byś chciał? Co jest lepsze dla człowieka? Co jest bliższe naturze człowieka? Zakochać się dziesięć razy, czy pokochać raz prawdziwie? Trzeba widzieć tę różnicę. Autorytet nigdy nie porzuca ludzi. Jest z nimi do końca. Jan Korczak poszedł jako lekarz, pedagog z dziećmi do obozu i zginął w Auschwitz. W Jerozolimie, w Yad Vashem, w Instytucie Pamięci Narodowej Izraela jest piękny pomnik Jak Korczak obejmuje przestraszone dzieci wielkimi rękami. Te ręce są nieproporcjonalnie duże, bo artysta chciał pokazać, jak ojcowski uścisk miał Janusz Korczak, kiedy prowadził te dzieci, nie opuszczając ich, które szły na śmierć. Nie porzucił ich. Nie wyrzekł się ich. Nie wiem, czy oglądaliście jakiś film o sekcie. Co się dzieje z człowiekiem, który porzuca sektę? Zostaje porzucony jak śmieć. Niektóre sekty nawet zabraniają im mówić, udzielać wywiadów. Zastraszają potem, żeby nie ujawniały tego, co dzieje się wewnątrz sekty. Idol potrafi porzucić ludzi w każdej chwili. Odwrócić się od nich. Ucieka. Ponieważ nie jest zainteresowany rozwiązywaniem problemów ludzi. Ktoś do niego przychodzi i co? On będzie ich wysłuchiwał? Będzie im doradzał? Nie ma na to ani ochoty, ani czasu. Autorytet nie podlega modom, wahaniom, trendom. Idole przeciwnie. Jest moda na pewnych ludzi. Dam taki przykład. Marek Kotański, twórca Monaru, jedyny człowiek, który zbudował cztery i pół tysiąca mieszkań dla bezdomnych w Polsce, jedyny, miał taki okres, taki etap w swoim życiu, że rozdawał prezerwatywy i sterylne strzykawki, bo wierzył, że w ten sposób pomaga narkomanom, żeby się nie zarażali, żeby nie pożyczali sobie strzykawek, to każdemu damy sterylną strzykawkę, jednorazówkę, on sobie zażyje trochę amfetaminy i przynajmniej się nie zarazi AIDS. No i dawał prezerwatywy, ponieważ oni są rozwięźli, w związku z tym trzeba im pomóc, żeby nie zarażali się wirusem H I V. I wtedy był bardzo na topie, wtedy media go chętnie pokazywały. Ale przyszedł moment, kiedy Marek Kotański się nawrócił. Kiedy odkrył, że to, co proponuje jako metoda, nie jest w istocie żadną metodą. Że to nie wyzwala tych ludzi ani z narkomanii, ani z rozwiązłości. I zaczął w tych wszystkich domach Monaru stawiać kopię statuły Chrystusa z Rio, który stoi na tej wielkiej głowie cukru, tak zwanej nad Rio. Taki posąg Jezusa z otwartymi ramionami. I kiedy zaczął mówić o Chrystusie, Przestano go pokazywać w telewizji. Zniknął z anteny, bo nie pasował do mediów. On wtedy zaczął mówić, najlepszym wyjściem jest nie wchodzić. To było jego takie hasło. Najlepszym wyjściem jest nie wchodzić w nałóg. I mówił, wyjściem jest Jezus Chrystus dla uzależnionych. Zaczął mówić o Chrystusie. I wtedy został zdjęty z mediów. I umarł właściwie w zapomnieniu. Tak manipuluje się opinią publiczną. Mógłbym jeszcze oczywiście wskazywać inne różnice, ale nie o to chodzi. Mnie najbardziej zależy na tym, żebyście patrząc na człowieka, słuchając człowieka, czytając jego wypowiedź, zastanowili się, zadali sobie jedno pytanie. Czy mówi do mnie idol, czy mówi do mnie autorytet? Kto do mnie mówi? Kto mnie prowadzi? Kto wpływa na moje życie? Kto ingeruje w moją świadomość? Idol czy autorytet? Jezus powiedział, wielu przyjdzie pod moim imieniem, przyjdą jak wilki w owczych skórach. Strzeżcie się. Czyli mamy nabyć tę umiejętność rozeznania. I tego wam życzę, żebyście potrafili rozeznać, żebyście potrafili dostrzec tą różnicę. Kim innym jest idol, kim innym jest autorytet. Amen.